Fundacja Biało Czerwone Skrzydła zaprezentowała koncepcję swojej działalności w Mielcu, gdzie już oficjalnie znajduje się siedziba główna organizacji. Fundacja Biało Czerwone Skrzydła wybrała Mielec ze względu na historyczne osiągnięcia miasta w dziedzinie lotnictwa. To wydarzenie odbyło się dzięki wspólnej inicjatywie Agencji Rozwoju Regionalnego MAR S.A. w Mielcu przy wsparciu prezydenta Mielca Jacka Wiśniewskiego. Fundacja we współpracy z agencją MAR S.A. chce stworzyć w Mielcu tzw. Latające muzeum. Dzięki decyzji o przeniesieniu siedziby fundacji na lotnisku w Mielcu będą stacjonowały dwa samoloty typu Iskra, a także samolot Iryda. W planach fundacji